Uwaga, uwaga, ogłaszam największe rabaty na moim sklepie! Black Week, już zaczynamy! Black Week, słyszycie? Black Week! Rzucamy rabat na wszystkie koszulki rodzina. To jest konkretna promocja. I na kolejne koszulki smileslow Team. I na poduszki Shiby. I na poduszki uśmiechnięte oraz rodzina. I promocja na poduszki Kosmos. I na wszystkie naklejki. Oraz wiele więcej promocji z okazji Black Week. Wpadaj już teraz na mój sklep smileslow.pl. Ale zimno jest. O, zaraz zamarznę. Jeszcze słońce schodzi na dół i nie grzeje. Ale jest mi mega zimno. Potrzebuję znaleźć jakieś schronienie, ale nie, to drzewo mnie nie chroni, tu dalej jest mi zimno. Czekaj, muszę gdzieś się schronić. Może tutaj pokazują jakieś strzałki. Zaraz, tam mam iść? Okej, w tym kierunku. Dobra, to tam widzę jakieś drewno i jakiegoś kolesia, który stoi. Jest tak zimno. Musimy się pospieszyć i rozpalić ogień, zanim zamarznę. I o nie, jeszcze słońce schodzi na dół. Jeszcze będzie noc, a w nocy jest jeszcze zimniej. O, o. Kliknijcie łapeczkę w górę, żeby mnie ogrzać. <laughs> Kto mi da ogrzanie? Kto mi da kocy? Kliknijcie łapeczkę. Ej, czekaj, mam świetny pomysł. Wiem na to zimno, co będzie dobrym sposobem. Ej, mój koc, patrzcie na to, jestem przygotowany. <laughs> Oj, od razu lepiej, z tym kocykiem jest super. I też możecie mieć taki właśnie kocyk fajny. Na moim sklepie jest razem ze czapką, razem z poduszką Shiby. Patrzcie, o, jeszcze do kocyka jest poduszka Shiby albo kosmiczna. No i tak można zasnąć. Właśnie takie poduszki i koce są dostępne na moim sklepie smileslow.pl. Wpadajcie po fajną poduszkę i fajne koce, które już są i czekają na was. Link macie w opisie, a my, okej, jesteśmy teraz, wyszliśmy z śniegu i tutaj mamy rozpalić ogień, więc chodźmy w takim razie tutaj, podejdźmy do tego ognia, rozpalić ognisko, rozpal. I uwaga, uwaga, czy się rozpali, proszę państwa, próbuję coś tam, próbuję, jest, rozpaliło się, mamy ognisko, woohoo! Troszeczkę będzie nam cieplej. Musimy przeżyć zimę, bo jak zamarzniemy, i tutaj też jest w ogóle Patty, musimy znaleźć też naszą dziewczynę, no to jak zamarzniemy, to wtedy będzie po nas, nie mogę paść. Okej, budujemy teraz, budujmy teraz sobie obóz, okej, klikamy, weźmy go, przestawmy tutaj, o, i budujemy go, obrócimy lekko, cześć, z tej strony i bum, budujemy! Jest, budowało się i mamy teraz drewno, drewno na opał i możemy się ogrzać. O, cześć, tu jest taki ziom, o, ma fajny szalik, ej, ja nie mam szaliku, dawaj mi szalik, ty, o, dawaj mi i czapkę tak samo, ja nie mam jeszcze, chyba że zrobię swoją, ej, w Robloxie może zrobimy czapkę i szalik, byście nosili, bo też mam grupę smileslow Team, wpadajcie, link w opisie, właśnie jest moja grupa. Okej, bierzemy teraz sikierę, musimy iść narąbać drewienko, rąbiemy szybko, rąbiemy, okej, do drewienka potrzeba, co jeszcze potrzeba, zbierz zasób, okej, musimy też zebrać, no to w takim razie rąbiemy, rąbiemy, raz, dwa, trzy, patrz jak rąbię, wow, <laughs> jaką siekierą wielką, ty, ta siekiera jest większa ode mnie.
<laughs> Lol, dobra, okej, te też mają! Pa, ta siekiera jest taka duża. Ona jest większa, chłopie, od ciebie, uważaj. Uważaj z tą siekierą. Pa, on gdzieś idzie, on gdzieś idzie. Idziemy po drewienko, ścinamy, ścinamy to drewienko, czekaj, uwaga. Ścinamy, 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 tak jest. Rąb drewno, rąb drewno. Musimy zetrzeć, dlatego że na opał. Musimy przetrwać tą noc, a w nocy jest najzimniej. Dobra, dobra, szybko. Jest, drzewo spada! Woohoo! Boom, ale walnęło. Okej, zbieramy teraz to drzewo, bierzemy i musimy dać to, czekaj, obierz. Wow, patrzcie, wziąłem na barkę, no idę z drzewem. <laughs> Normalnie, chłopie, jak ja jestem siłacz, Pudzian. Pudzian z majstru, po raz, dwa, trzy, idę. <laughs> Jaki ja silny jestem, chłopie. Dobra, idziemy teraz z tym drzewem tutaj, zanieść to drzewo do środka, żeby mieć jeszcze więcej. I teraz go oklikamy tutaj, ściągamy, dobra, jest, porąbało się, okej, mamy więcej, woohoo! Na rob, dawaj, dawaj, szybciej, dawaj, szybciej, majster, jop, kop. Daj, idziemy, a o nie, muszę wyjść tutaj, tylko mi tu będzie mega zimno. O nie, tu jest zimno, jest mega zimno, szybko robimy, robimy, dlatego, że tu mega zimno. Rob to drzewo, rob to drzewo, dawaj, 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 dawaj. Musimy, okej, ona spada, teraz zabieramy je i idziemy. Okej, dajemy do środka i uwaga, dało nam to drewno, wow, ale dużo, 80 dostaliśmy. Jeszcze jedno, dawaj, chodź, chłopie. <laughs> Co jest, on stoi w miejscu, nie idzie. Dawaj mi to drewno, ja to wezmę. Ja to wezmę. Ej, czekaj, co się stało? Ej, w krzaku jestem jakimś. Ej, rwie krzak jagodowy. Wow, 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 patrz, patrzcie. Ej, ja w krzaku coś robię. Ej, ten mi z drzewem wchodzi we mnie, no nic nie widzę, ej. <laughs> Nic nie widzę. Dobra, musimy coś tu, ej, patrzcie, w krzaku coś grzebie, słyszycie? O, wow, zebrałem coś. Ej, patrzcie, mamy do jedzenia. O, ale fajnie. Możemy sobie zebrać to właśnie. Dobra, dobra, zbieramy, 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 zbieramy. I uwaga, jeszcze trochę i jest, mamy jedzenie, dobra. O, robi się troszeczkę już jaśniej, słońce powstanie, to będzie nam troszeczkę cieplej. Okej, ognisko, o, upgrade. I bum, jest, upgrade'ujemy ognisko. Jo, jakie duże! O, ej, teraz mamy większe pole przestrzeni, patrzcie. Ognisko roztopiło śnieg wokół mnie. I normalnie teraz mamy mniej śniegu, tak jest. Mamy większe pole, gdzie jest roztopiony właśnie śnieg. Ale my jesteśmy na piasku, a to jest morze w ogóle. Ej, ta woda musi być mega zimna. No, ale jak klikniecie łapeczkę, to wskoczę. <laughs> Ej, dobra, kto chce, żebym wskoczył do wody? Jak chcecie, to kliknijcie łapeczkę, a wskoczę do lodowatej, zimnej wody. Nie wiem, co się stanie, ale jak klikniecie łapeczkę. No, dawajcie, bo nie wskoczę. Ja nie wskakuję, jak nie klikniesz. <laughs> Już kliknąłeś? Dobra, to zalecę na bombę, pum! A, zimno! Nie mogłem nie wskakiwać! A! Jest za zimno, nie no, masakra. Mega zimno, mega zimno, dobra, muszę szybko. Ej, co jest? Tu są rekiny! Tam jest rekin, tam jest rekin, tam jest rekin! Uciekam szybko w nogi! Tam widziałem, ej, normalnie bym widziałem rekina. Dobra, szybko uciekam, uciekam, mega zimno w tej wodzie było. I normalnie tam jest rekiny pływają w tej wodzie. Musimy uważać, to jest jakieś morze, a my na wyspie jesteśmy. Teraz musimy zrobić, o, chłop idzie, po, jak idzie normalnie siłacz. Teraz ja rąbię. Rąbiemy drzewo kolejne. Musimy zrobić jeszcze więcej, żeby podłożyć do ogniska i go zupgrade'ować, czyli mieć jeszcze lepsze ognisko. A nam właśnie kolega pomaga. Ej, a kto by chciał mi pomóc, to wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team.
Link macie w opisie, grupa Roblox. Okej, biorę drewno, teraz idziemy tutaj je zanieść szybciutko. I właśnie takie są koszulki, bluzki na moim sklepie, o takie eleganckie. Możecie też mieć, wpadajcie na moją grupę, linki w opisie i fajne są nowe bluzki, które czekają na was, nie? Dobra, idziemy teraz tu, podkładamy. Bu! A nie tutaj. <laughs> Tutaj musimy. Tu musimy dać. Okej, tutaj dajemy, tutaj musimy drewna rozłożyć. I bum, mamy jeszcze jedno, jeszcze jedno. Dawaj, rąb, szybciej biegaj, a nie, tu jest zimno, a on sobie idzie normalnie. Idziemy odłożyć, bu, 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 odkładamy, pom i mamy. Dobra, odłożone. Zbuduj, możemy budować coś kolego. Stół, stół warsztatowy. Okej, stół zrobimy teraz. To stół ja dam sobie w takim razie, może tutaj damy ten stół. O, bardzo blisko drewna. Bum, wybudowałem. Patrzcie, tu będzie stół warsztatowy. Teraz możemy na tym stole coś zrobić. Bierzemy, okej, zrobimy lampy. Patrz jak robię, patrz jak robię rękami. <laughs> Normalnie ty nawalam w drewno rękami, to mnie nie boli? Dobra, bierzemy teraz to, okej, podnieść, dobra. I teraz tu musimy, klikaj, klikaj, klikaj. Jest, zrobiłem, patrzcie, mam normalnie lampę, chłopie. Ole lampa, ej, to jest pochodnia. Dobra, i teraz możemy przejść dalej, czekaj, a jak tam iść? Ej, ale nie wiem, czy mi nie będzie zimno. O, nie jest mi zimno. A, dzięki tej pochodni nie jest mi zimno i teraz mogę chodzić po śniegu. O, jest, super. Dobra, pomocy, pomóż mi. Ej, ktoś wzywa naszej pomocy. Ej, to Patty? Patty, Patrycja, to ty? Ktoś potrzebuje pomocy, patrzcie, tutaj leży, pomóż mi. Co się stało, co się stało? Sofia, okej, ratujecie dziewczyno, ratujecie. Okej, pomóż, jest, pomogłem, wstałem. O, ale zamarznięta. Jo, idzie, idzie, ej, dobra, pomogłem i ona może mi pomoże. Ej, chodzi za mną. Nie, gdzieś poszła. Czekaj, idzie za mną, dobra, będzie mi pomagała ta osoba. Upewnij, że masz latarkę w ręku, tak mamy to. Dobra, idziemy teraz z powrotem do środeczka i zbierzemy więcej drewienka. O, ten cały czas nam rąbie i zbiera tego drewna, no, żebyśmy mieli jeszcze więcej. O, i teraz będziemy mieć kolejną osobę, która nam pomoże. Patrzcie, uratowaliśmy ją i ona nam pomoże. Tak jest, bo potrzebujemy więcej drewna, nie? Bo ta zima jak przyjdzie jeszcze gorsza, to wiecie, to będzie jeszcze zimniej. Wziąłem 3 drzewa naraz, zobaczcie, jedno drzewo ścięte, drugie, trzecie, 3 naraz i teraz biorę drewno, idziemy je zanieść i teraz ulepszymy kolejny raz obóz i wtedy będzie mógł nam pomagać ta osoba. Ona się grzeje właśnie przy ognisku, patrzcie, mamy ognisko fajne. Ona się grzeje, żeby się rozmrozić i teraz tutaj klikamy E, dobra, i mamy, bum, jest, dobra, i teraz możemy wziąć sobie, o, mam jakiegoś dropa, ulala, możemy sobie mieć, o, za darmo mam, drewna dostałem 110 za darmo, elegancko. Dobra, to była taki właśnie, o, ten wykopał sobie za darmo i teraz mamy więcej drewna i jest pełen, okej, mamy pełno. To teraz możemy sobie zbudować, czekaj, kuchnia jeszcze jest zablokowana i teraz zobaczmy, czekaj, on coś idzie zebrać, ej, dostaliśmy jakąś skrzynkę za darmo, ale fajnie. Wziąłem ją, o, otworzyliśmy, dostałem drewno, jest, 110 drewna. Tu postawmy stół, elegancko będziemy siedzieli. Tutaj stół, taka, o, jadalnia, patrzcie, mamy teraz jadalnię, możemy sobie usiąść i później będziemy jedli, bo właśnie jestem głodny. Może złowimy jakieś ryby, co z jedzeniem, nie? Bo nie jedliśmy, mamy tylko takiego krzaka. Dobra, weźmy upgrade'a, możemy upgrade'ować. Jeszcze nie mamy kamienia. Okej, musimy mieć jeszcze 1000 kamienia. Ulepszamy teraz obóz! Boom! Upgrade'ujemy! I jo, patrzcie na to, teraz mamy większe jeszcze i będziemy mogli mieć więcej drewna tutaj postawić. Tak jest.
Więcej, możemy tutaj dodać kolejną osobę, która nam pomaga. O, tutaj będzie ich aż dwóch. Tutaj będą przy drewnie robili właśnie oni. Będą mi pomagali i teraz możemy sobie upgrade'ować zaraz kolejny poziom. Jak więcej drewna, potrzebujemy więcej drewna, rąbać, tak jest. Biegnie z sikierą, no, on się rozmroził i teraz, bo zaraz będzie noc. O nie, słońce zaraz zejdzie na dół i będzie jeszcze zimniej. No, musimy się pospieszyć. Została mi tylko jedna naklejka, którą musimy przykleić na sam środek idealnie, aby pasowała i mamy to! Mnóstwo naklejek! Każda z tych naklejek jest dostępna na moim sklepie. Bo to są nowe, duże zestawy naklejek! Smileslow Team, Shiba, Kosmos i ekipa. Wpadajcie na sklep smileslow.pl. Dawajcie szybciej, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dlatego że się ściemnia. O, zaraz będzie noc i będzie jeszcze ciemniej. Dawajcie, dawajcie, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, szybko, szybko, dobrze dał, jest i drugi, tak jest. Jeszcze więcej, troszeczkę musimy, o nie, drewno, musimy wyjść na śnieg. Musimy wejść na śnieg, dlatego że tu będzie zimno. Dobra, ale jeszcze czekaj, stoję na krawędzi. Dobra, tutaj rąbię drewno. Jeszcze potrzebujemy jedno drewienko dać, mamy noc. No i musimy uważać na ten śnieg, żeby tutaj tylko nie zamarznął. O nie, znowu zamarzam, zamarzam, zamarzam. Ale zimno, dobra, idziemy teraz tutaj. Dobra, i teraz musimy odnieść znowu to drewienko i ulepszymy. Potrzebujemy kuchni. Musimy zrobić kuchnię, bo jesteśmy głodni. O, ten jest już zmęczony, patrzcie, oni są zmęczeni, oni chcą jeść. Ej, patrzcie na nich, normalnie oni są głodni. <laughs> Ten jest zmęczony, ojeju, jest zmęczony, głodny, ten też, patrzcie, do roboty, a nie, a on se przyszedł jeść tutaj, no. Ale jeszcze nic tutaj nie mamy za bardzo. Weźmy kuchnię, zróbmy. Okej, zbuduj i robimy teraz kuchnię. Kuchnię postawimy może obok stołówki, czyli gdzieś tutaj. Tutaj zróbmy kuchnię, tak gdzieś w miarę blisko. O, tutaj, bum, budujemy. Dobra, jest, kuchnia się nam robi, <laughs> ale kuchnia. <laughs> Mamy parę patyków, to jest kuchnia. <laughs> Ja myślałem, że coś będzie lepszego, a normalnie taka kuchnia XD. Dobra, mamy, okej, musimy zrobić zupę. Zrobimy zupę, o, ja sobie elegancko robię, patrzcie jaka fajna zupa jagodowa. To będzie zupa jagodowa, teraz mieszamy, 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 miesiana, miesiana. Patrzcie jak elegancko. I jeszcze w prawo, jest, zakończ, dobra, mamy zupkę elegancko. I teraz idziemy tutaj zebrać, jeszcze musimy właśnie te jarzyny, jagody. A to są jagody, dobra, okej. Zbieramy, zbieramy na jagody, zbieramy, zbieramy, zbieramy tutaj łapkami. Okej, mamy jagody, jeszcze raz możemy zebrać, patrzcie, kolejne. Musimy je szukać, tak nie? Dobra, teraz tu, teraz tu, zbieramy, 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 dobra i mamy. Okej, mamy jagody, teraz idziemy do kuchni i możemy tutaj sobie ugotować, zrobić jedzonko znowu. O, znowu gotujemy, patrz jak mieszam, jak mieszam dookoła, lewo, prawo, fajnie. Trzeba sobie jakoś radzić, nie? Dobra, zakończ i mamy zupę. I teraz zupa gotowa, zupa, o, przyda zupę, patrzcie, on chce zupę, zupę, o, wziął, ej, dawaj, a mi? A ja to co? Patrzcie, idzie z zupą, jak fajnie. Ej, a zupa dla mnie? A ja nie mam zupy. <laughs> O, ten se pije, pak, super.
O, jak se elegancko piję, ten też, o, ba. <laughs> Jak fajnie. A dla mnie to co? Dla mnie nie ma zupy. No właśnie, też muszę jeść. Ej, znowu ktoś woła o pomoc! Tam ktoś się pojawił! Szybko, szybko! Musimy... Ej, patrzcie, tam jest jakaś osoba, tam miga, widzicie? Ktoś wrzucił flarę u góry migającą i musimy szybko iść pomóc. Dobra, biorę latarkę, idziemy! Pochodnie, szybko biegniemy. Ale jest mega zimno, śnieg się klei. Dobra, szybko pomóżmy. Ktoś właśnie flarę wrzucił, tam u góry się błyszczy. Okej, jest jakaś osoba. Czekaj, to dziewczyna? Pomocy, pomóż mi. Już biegnę, już biegnę, pomogę ci, pomogę ci. Dawaj, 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 chodź tu, chodź tu. Już ci pomagam wstać, dobra? Okej, to jest chłopak. Wow, jaką ma twarz. I ma jakiegoś fajnego elfika. Chodź za mną, chodź za mną do mojego obozu. Pomożesz mi, a ja tobie. Chodź, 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 idziemy elegancko. Mamy kolejną osobę do naszego obozu i stanie się jeszcze większy. Tak jest. A zaraz słońce powstanie, to będzie cieplej. Dobra, i właśnie ta osoba nam pomoże robić więcej drewna, żebyśmy mogli przetrwać. I postawmy tutaj teraz magazyn, budujemy, boom! I będzie taki ładny magazyn. Tak, tutaj mamy mąkę, mamy jakieś różne jabłka i tak dalej, do jedzenia, bo to jest bardzo ważne. I teraz możemy zbierz jagody, czyli możemy tutaj dać jagody sobie, które zbieramy. O, teraz ja postawiłem i tutaj będzie nam koleś właśnie ogarniał w magazynie. O, tego wziąłem. A ci co tutaj? O, ten pije sobie zupkę, ten jest znowu zmęczony. No nie, co zmęczony? Do roboty się bierzcie, a nie zmęczony. O, już moje zupki wszystkie wypili. Nie ma zupków, ale czekaj, tam coś mi pokazuje. Obóz jest za mały, musimy zbadać inne miejsca. O, idziemy teraz w podróż. Okej, idziemy teraz w podróż, musimy zbadać terytorium. Idziemy dalej, zobaczymy, co będzie tutaj. Tam właśnie jest, oni pracują, ja ich zostawiam trójkę, macie się zaopiekować, a my idziemy dalej. Zobaczmy, może coś tutaj będzie ciekawego. O, tutaj będzie może więcej miejsca. Tak, ej, to by było super, żebyśmy mieli więcej miejsca. Tutaj nam pokazuje strzałka. Może byśmy tutaj zrobili drugi obóz, poszerzyli wtedy, nie? Patrzcie, tutaj jest takie coś zostawione, może byśmy tu rozpalili. To jest dobre miejsce, możemy tu postawić drugie ognisko. O, drugie ognisko zróbmy, tak jest. To jest przetrwanie, czekaj, ale jak postawić ognisko, halo? Muszę zrobić szybko, zbuduj może. O nie, tu jest mega ciężko. Dobra, budujemy, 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 bo jest mi zimno, zamarznę, no jest, dobra. I rozpalamy, rozpalamy. Od razu lepiej, dobra, rozpal. Oj, fajnie, teraz mamy rozpalone. O, ale teren się zrobił duży, jak rozpaliliśmy, nie? No, tam widzę, już mamy jakąś wodę. O, ktoś potrzebuje pomocy znowu. Ej, tam flara jest, musimy iść pomóc kolejnej osobie. Ale tu jeszcze możemy zbudować sobie wiele rzeczy. Wow, dostaliśmy teraz na dole wiele różnych rzeczy. Możemy mieć stół, kuchnię, magazyn, kopalnię nawet. Ej, kopalnię możemy zaraz postawić. Dobra, to wtedy będziemy mieć więcej kamienia. Tu mamy kolejną osobę. O, chyba to dziewczyna. Oliwia! Ej, patrzcie, to jest Oliwia, to jest moja koleżanka. Wow, Oliwia, co tu robisz? O, nie ma twarzy, takiej zamarzła, że nie ma twarzy. Chodź, Oliwia, pomogę ci. Chodź, chodź, idziemy. Tu jest mega zimno, zobaczcie, mamy kolejny teren, ale tu jest zimno. Chodź, chodź, idziemy. O nie, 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 pochodnia. Uuu, zimno jest. Do ogniska.
Bu, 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 biegnę, biegnę, jest, zdążyłem. Okej, tu już jest cieplej. Dobra, elegancko i tu przyjdzie nam Oliwia. Ona, o, co nas tam idzie jeszcze? Dawaj szybciej, bo zamarzniesz, Oliwia. Dobra, tu musimy zebrać więcej drzewa. Teraz tutaj budujemy kopalnię. Pierwsza kopalnia. Będziemy wytwarzać kamień. Tak jest, kamień jest bardzo potrzebny. Weźmy, postawmy w takim razie tutaj tą kopalnię. O, tutaj tak blisko. I pum, stawiamy kopalnię. Tak, to będzie kopalnia do właśnie kamienia. Elegancko. I tu możemy dawać właśnie kamień. Tak. I będziemy mogli zbierać sobie kamień. Czekaj, muszę wrócić, potrzebujemy także kilofa. Okej, zobaczcie, zrobimy kilofa. Bum, robimy, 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 robimy. Tak, tak, tak. Muszę robić kilofa, kilofa, kilofa i mamy, będziemy kopać teraz kamień. Oh yeah. Teraz zrobiłem kilofa i tu będziemy zbierać sobie na plecach, jak fajnie kamienia będziemy zbierać. Dobra, idziemy teraz, wracamy tam z powrotem. Ulepszamy teraz kuchnię, upgrade, boom, kuchnia stanie się lepsza. Patrzcie, teraz mamy kuchnię o wiele lepszą. I mamy nawet nóż. Oh yeah, dobra, kuchnia jest lepsza i teraz możemy gotować rybki. Patrzcie, teraz możemy mieć ryby, coś lepszego, tylko do rybów będziemy musieli je złowić. I kopiemy teraz kamienia, patrzcie, kopię, tak jest, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dobra, żeby zrobić, o, ale się rozbił kamień, super, zebrałem teraz do środka, patrzcie, idę z ciężkimi kamieniami, ale one są ciężkie. O, idziemy, idziemy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Idziemy zanieść, dobra, i tutaj składamy kamienie i mamy teraz kamienie, jest, są elegancko i w ten sposób mamy kamienie. Ale czekajcie, tam kolejna osoba woła o pomoc, Flara znowu, okej, musimy po nią iść, patrzcie, tam się pali. Biegniemy po kolejną osobę, Flarę puściła, musimy ją uratować. Pomagamy kolejnej osobie, Alexa, wstawaj, Alexa! Okej, jest, a nie, to jest Alex, sorry. <laughs> To jesteś Alex, myślałem, że dziewczyna. Dobra, ale nieważne, chodź za mną. I tutaj mamy złoty samolot, który może przylecieć i nam pomóc. Jest to oferta ograniczona. Ej, może wybierzmy, tylko to kosztuje 150 robuxów, dobra, wydajemy. O, samolot przyleci z drewnem, kamieniem i jedzeniem. Okej, wzywamy ten samolot wielki, złoty, niech nam pomoże. Uwaga, wzywam, Flara poleciała, leci Flara, leci, poleciała wysoko ode mnie, wyrzuciłem i leci samolot, tak, patrzcie, przyleciał. Okej, rzucił nam chyba coś, czekaj, nie widzę tego. Leci, leci, tam jest, patrzcie, tam jest, jo! O nie, wylądowało na drzewo, co to się, na budynek. O, jest, patrzcie, skrzynia spadła. Okej, mamy, podchodzimy, otwieramy, bo mamy drewno i mamy teraz jedzenie, mamy kamień. Dobra, troszeczkę dostaliśmy materiałów, trochę nam to pomoże. Teraz możemy to tutaj zupgrade'ować, boom, upgrade'ujemy. Boom, będziemy mieć większe ognisko, tak jest. I drugie nasze obozowisko rośnie, rośnie w siłę. Tutaj możemy tak samo tutaj zrobić obóz, upgrade, dobra, to też upgrade'ujemy. Tak jest i możemy tu kolejną osobę dać. Dobra, i tutaj jeszcze zrobimy też tę stołówkę, kuchnię, no tutaj zrobimy, nie, żebyśmy mieli kuchnię tak samo. Okej, odwrócimy ją do ogniska, dobra, mamy. Zrobimy też kuchnię tutaj, albo stół jeszcze potrzeba zrobić nam oczywiście.
To postawimy ten stół obok stołówki, czekaj, tutaj musi być gdzieś blisko. A postawmy, o, żeby tak nie chodzili daleko. Patrzcie, teraz zbuduję mnóstwo rzeczy, bo mnie na nie stać, nie? Teraz stół warsztatowy też postawmy, tutaj on będzie blisko, o, elegancko, dobra, mamy więcej i słoneczko powstaje, księżyc schodzi na dół i mamy kolejny dzień, a tu są dwa obozowiska. Jedno mam tutaj, a drugie jest tam. A ci znowu są głodni i nic nie robią, czekają tylko na jedzenie. No ja muszę zatrudnić jakiegoś kucharza, bo nie będę im co chwilę robił jedzenia. Dobra, weźmy tutaj, zróbmy im teraz rybkę. Uwaga, robimy teraz im rybkę. Będzie coś takiego, okroimy rybeczkę elegancko, zobaczcie. Teraz tyk, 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 będą mieli więcej jedzenia. O, robimy teraz, dobra, ta pieczona ryba to będzie, znaczy teraz patykiem takim właśnie obracam rybkę, o, jak fajnie. A teraz tutaj, dobra, jeszcze i uwaga, dajemy, proszę bardzo, rybeczka, rybeczka raz, rybeczka raz, ale oni chcą zupę? Co? Nikt nie chce ryby? No nie, oni chcą zupę? <laughs> Po co robiłem tą rybę? No dobra, to sam zjem. <laughs> Dobra, muszę im zrobić zupę, oni chcą zupę, czy nie chcieli ryby. Dobra, robimy im teraz zupę, mieszamy, mieszamy, dawaj dookoła, dobra, chcą zupę, to im zrobię, no. Budujemy teraz przystań, uwaga, dok, budujemy, boom! I tutaj będziemy chyba łowić ryby, tak jest, mamy, może ktoś po nas przyjedzie i nas uratuje wreszcie. Dobra, mamy teraz dok, ustawienia, możemy, tu będziemy łapać ryby. Tak jest, tu będziemy mogli iść na ryby, patrzcie, ale wędka, jeszcze będziemy musieli zrobić wędkę. Ej, czekajcie, czekajcie, coś tam płynie? Ej, zaraz, zaraz, coś tam chyba widziałem. Podejdźmy to sprawdzić, zaraz, zaraz. Ej, to płynie statek! Tak po lewej stronie! Ej, płynie na prawo, chyba jesteśmy uratowani! Statek po nas płynie, woohoo! Jeszcze słyszę te trąbki! Wow, dobra, i on po nas przypłynie. Zostaniemy uratowani, uratowani! A ja se tańczę takim wielkim kocykiem. Ej, patrzcie, taki właśnie koc, taki duży koc jest dostępny na moim sklepie. Pa, taki on jest szeroki, taki wielki, długi. Także wpadajcie po koce, już są właśnie na zimę, akurat fajny. On jest taki delikatny. O. Dobry materiał jest, no wraz z właśnie poduszką, no to fajnie, to jest naprawdę kombo, nie? Tu możemy się, bo położyć elegancko, a wy wpadajcie dlatego, że z okazji Black Week na wszystkie te rzeczy, no właśnie na koc, na poduszki, są rabaty, promocja aż do minus 90% na wszystkie rzeczy, także wpadajcie, promocje są wielkie, trwają tylko 7 dni. Tydzień, od poniedziałku do niedzieli i później znikają na zawsze.